Cześć, Czara. Jak się czarzy? Hello there. One.
Czarująco X D D D.
Hold captive. Frisk won't me if I don't set him. But that's the... This cave is... Wykrzyknik. Have I got your attention? Frisk, I'm scared. Shut up or I'll give you. Uh, Steelix have been known to. They will tear this mountain. Frisk, join me. Become together. Ye. Then. Well, that's for me to know. Think very carefully about your answer. Join? Frisk! No! I can tell we're going to be great partners. Hmm? Nic się nie dzieje? O. You feel your energy slipping away. Who? Frisk! Monster Kid Frisk! Wow, this is refreshing. Now I can control you with ease. Oh, and about that the, the Steelix. I lied. Monster Kid. Mm. I just happen to know what they did where they were drilling through the mountain. There is no Steelix anywhere near here. Oh, and I'm not letting him go either. You should learn about how to read between the lines. From now on, you'll do what I say, and if, and if you refuse... Okay, zdejmę słuchawki.
Mm.
I will snap your soul. Are we perfectly clear? Good, save if you like. Then we're taking the left path. Huh. Left path? Right quartz, left call road, forward A sign. Warning, once you step through him, one temple, then you will be rewarded for being the game. Cause I'm feeling like a ghost. Cause you I hate most. Well, there is no guarantee, it doesn't matter. Whoa, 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 whoa. This time I might just disappear. Mm-hmm. Mm-hmm.
Cause I'm feeling like a ghost in this world I hate the most. No, there is no guarantee, it doesn't matter. Ooh, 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 ooh. This time I might just disappear. Oh, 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 oh. <laughs> Forward the sign. Quartz Road, Coal Road. I said we're taking the left path. Are you dense? <laughs> I will now open your P C. I recommend only taking the level one Pokemon I just gave you if you want the game to function correctly. B P's booted up, booted up the P C. Which P C should be accessed? Um, someone's P C? The Pokemon storage system was opened. Move Pokemon? Poziom jeden Eevee. Huh.
O, box, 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 box.
Your party's full?
Idź tam, babo.
Store. Aha. Okej. Tego <laughs> nie powinno być. Uh, Pokétale free version. Hmm. And this world I hate the most. No, there is no guarantee. It doesn't matter. Wow, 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 wow. Bipes na czerwono. Hmm?
Idę.
O wow, muzyka jest dziwna.
Oh fuck. Ej, to zakończenie jest dłuższe. What the fuck?
O.
Howdy, I'm Flowey, Flowey the Flower? Hmm. You're new to the underground, aren't you? God, you must be so confused. Someone now to teach you how things work around here. I guess little me will have to do. Ready? Here we go. What? What's that? Go, Eevee? What?
Flowey.
Flowey's tutorial. This is bad screen everything happens. You're so to she really have a Pokemon with you? You idiot! In this world, kids will be killed. Why would anyone pass up an opportunity like this? Die! Ha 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 ha. Co? Nie wiadomo kto used flamethrower. It was super effective. Ah, Toriel. The wild flower ran away. What a terrible creature, torturing such a poor innocent youth. Ah, Czekaj. Dlaczego zakończenie, gdzie bierzesz... Że co? Jak... Jak... What? Co to? Co? Co? Game Jolt functionality temporarily remove? What? Yes? Yeah? Wait. What? Dlaczego? Chyba że w tej free version jest faktycznie całe podziemie zamiast tylko tego. Ale co się w ogóle stało? Dlaczego to je... Nie rozumiem niczego.
A my już nie, nie spotkaliśmy to. Nie, spotkaliśmy już ją.
To nie ma sensu. W poprzedniej wersji się kończyło tak po prostu, że przeszłeś przez tunel i po prostu był koniec, ale w tej wersji jest całe podziemie? To co, to, to twórca w, w, w drugiej wersji wyciął yy, dwie trzecie gry?
Chuj wi.
Nie, to musi być troll. No, niemożliwe. For here you must trigger several switches. What the fuck? Nie rozumiem niczego. Co, co to jest za coś?
Już. Dobra, spokojnie.
Czekaj, ja.
Is it a path?
Dodać śmietanę do tych ziemniaków, ja będę ubijał.
A można dodać.
Co to jest za co? Yeah? What the heck? What the actual heck?
A ten fotel zapisze?
No, no, zero to press the switch.
Proszę?
Fotel zapisze?
What the heck?
Chyba tak.
Yes?
Drugi
Splendid. I'm proud of you one.
A, no to jak to jeden wielki.
No, just move to what the fuck? What the fuck? Okay. Okay. What
A dlaczegoż to kończy? Bo zaraz umrze.
the fuck?
Wziąć pod mięsem, to łyżeczką nałożysz, to ja na
No to nie masz talerza?
Ja se na z tego zjem. Będę miał mniej mycia. Koperek jest tutaj, to
Hmm.
sosem ziemniaki wolę.
Halo? Aha, to jest jeszcze bardziej zepsute niż myślałam.
Się mniej męczy.
X? Pokemon?
Ja na razie nie widzę ekranu, bo jem obiad. Jak się dzieje coś ważnego, to...
Bipes? Bro. Options?
Mogę sobie stąd całego wziąć.
No to nie ma, nie ma znaczenia.
Fast.
Mało ziemniaków zapierdalałem.
Wystarczy, ja to
Bro. Bro, what the heck? Ja nic z tego nie rozumiem.
Koper tu jest, poszedł sobie koper.
Halo? Nie mogę się ruszać. Ja tak jakby gra się zamroz- zamroziła.
Tu koperek.
Bro.
Ten słoikiem
Bro, what the fuck? What the actual fuck? I don't understand. Bro. Bro. I kolejna rzecz, której nie rozumiem, to to, że, że wróciliśmy do, do podziemia i to się zachowywuje, jakby, jakby, jakby nigdy nas nie znała. Musieliśmy się cofnąć.
Czekaj, bo ja cię nie słyszę, to ja sobie wezmę na dół.
Musieliśmy się cofnąć w czasie. No, no bo nie ma innego wytłumaczenia.
Ja sobie łyknę kompotu. Sobie wezmę kompotu gorąco.
Bro, bro, okay, what the actual frick? Text speed. Fast. Bro, what the actual heck? Not this one. Bro, bro, I have no idea how to... Nie rozumiem, dlaczego może w tej, w tej, w tej, nie, w tej darmowej wersji yy, wchodzi się do podziemia, a w tej nowszej wersji nie? W nowszej wersji gość wy, wy, wyjął całe podziemie?
Nie wiem.
Nie rozumiem.
Twórcy chyba sami się trochę pogmatwali w tym, co...
Co?
Twórcy chyba się sami trochę pogmatwali w tym, co robią.
Znaczy to, jeden, to jest stworzone przez jednego gościa, ale ten, dlaczego, dlaczego jedna wersja, która jest podpisana wersja Prima Aprilis, jest pięćset razy dłuższa i bardziej rozwinięta niż zwykła wersja, która jest nowsza i zwykła? Dlaczego wersja Prima Aprilis ma więcej no- normalnego kontentu niż wersja normalna?
Psz, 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 psz. Bro, this makes no sense. Bro. Take my hand for a moment, a Toriel potem znika. To ma, to ma jeszcze mniej sensu. A potem, a potem postać nam idzie sama. Ta, trzeba się nie ruszać w tej cutscence, bo wtedy się gra zepsuje. Trzeba się właśnie nie ruszać. Puzzles seem a little too dangerous for now.
No.
I don't understand. To jest jaki, jaki Pokegear, okej? Ping. Bro. What the heck? What?
When
When the light is running low and the shadows start to grow and the places that you know seem like fantasy. Bro. Nie Pokémon, tylko e, X-Bag Give to Eevee. To co my teraz gramy? Soulless Pacifist?
On.
Co? Złapmy.
Mamy je łapać? Toriel nie mówiła nic o łapaniu.
Może to się rozumie samo przez się.
Czy jak to?
No, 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 no że tutaj się łapie. Nie, no przecież nie wiem.
Obiad? Okej, dobra.
No, ty też masz obiad. <laughs>
No to co, no fainted.
Mhm. Dlaczego B PiS w ogóle? Że PiS jest B?
Nie.
<clears throat>
Jaka wolna animacja.
No, ciekawe czemu. For no reason in particular. A, czyli tu jest na razie wszystko tak jak w grze, tak jakby. Uuu.
Boże!
Jezus, jak tylko woda pada, matko jedyna. Co masz na obiad?
Nie wiem.
Jesz i nie wiesz?
Ha? Eee... Ej. <laughs> Nie przejdę. O co chodzi? What the fuck? Nie, chuj, rage quit. Nie, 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 jak nie przejdziemy, to nie przejdziemy.